Ponad 400 zawodników z 36 zespołów i 100% zaangażowania. Mowa oczywiście o mikołajkowych turniejach piłkarskich zorganizowanych przez Młodzieżowy Łomżyński Klub Sportowy. Cel? Promowanie piłki nożnej wśród dzieci i młodzieży. W sumie zorganizowano 4 turnieje piłkarskie, które odbyły się 2, 3, 9 oraz 10 grudnia. Zadanie zostało dofinansowane ze środków budżetu miasta Łomży.
Tak naprawdę seria turniejów, które odbywały się w ostatnich dniach, tygodniach, to przede wszystkim forma integracji poszczególnych roczników, poszczególnych grup, przede wszystkim też rodziców. To, że możemy spędzić ten czas i te sobotnie, niedzielne popołudnia we wspólnym klubowym gronie. Wynik gdzieś schodzi na dalszy plan. Cieszę się niezmiernie, że możemy rywalizować tutaj na miejscu, bawić się i oglądać wiele ciekawych bramek i sytuacji podczas rozgrywanych turniejów. Cieszy mnie to, że każdy z turniejów, który organizowaliśmy, odbył się tak naprawdę dzięki wsparciu, bardzo solidnym wsparciu rodziców poszczególnych roczników, którzy przygotowali poczęstunek dla naszych gości, którzy przyjechali tutaj rywalizować, oraz dla ich rodziców.
W turniejach wzięły udział drużyny z różnych roczników, co pozwoliło na zróżnicowanie poziomu umiejętności i zapewniło emocjonującą rywalizację. Wszystkie drużyny zaprezentowały swoje umiejętności w walce o zwycięstwo. Nie zabrakło też wsparcia ze strony trenerów, rodziców i kibiców, którzy dopingowali swoich podopiecznych i ulubieńców.
Dzisiejszy, tak powiem, turniej był właśnie zorganizowany dla dzieciaków, żeby się pobawili, żeby pograli w piłkę, bo to jest właśnie ten turniej zbudowany dla rozwoju łomżyńskiego piłki nożnej. Powiem, że chłopaki dzisiaj dali sobie maksa, 150% na pewno. Była rywalizacja, walczyli o każdą piłkę, każdy chciał wygrać tą piłkę i no co, gramy dla rozwoju, a nie dla zwycięstwa. Chciałbym podziękować wszystkim rodzicom, organizatorom, którzy pomagali nam dzisiaj w organizacji tego turnieju. Rodzicom bardzo dziękuję za organizowanie jedzenia, zupki dla dzieci, które przyjechali na ten turniej z okolicy Łomży. A jeżeli chodzi o turniej, to ten turniej właśnie jest bardzo dobrze organizowany, bo na turnieju pokazujemy, co ćwiczyliśmy, nad czym pracujemy, a tutaj po prostu jest miejsce i czas, żeby dzieci to potwierdzili nam.
Trenuję 4-3 lata. Dzisiejszy turniej bardzo mi się podobał i bardzo dobrze nam poszło.
Podawaliśmy, strzelaliśmy. Roman mi pomaga i podaje mi ciągle i razem współpracujemy.
Pierwszy, no, że trochę przegrywaliśmy, bo trochę nie było tak szansy, żeby wygrać. Drugie to było trochę bardzo dużo emocji z kibiców każdej drużyny. Było jeszcze bardzo dużo stresu było za to, że przegramy coś tam takiego, no ale tam coś poszło trochę. Bardzo dużo u nas jest takich lepszych, na przykład bramkarze. No ja trochę taki jestem, nie, trochę słabszy, trochę silniejszy. No ale wszyscy u nas są lepsi.
Pozdrawiamy kibiców ŁKS Łomża!
Turnieje były okazją do integracji i zabawy dla młodych piłkarzy, którzy mogli spotkać się z rówieśnikami i rywalizować w sportowej atmosferze. To bardzo ważne dla rozwoju ich pasji do piłki nożnej.
Fajnie się grało nawet. Nie wiem, czy drużyna też fajnie, też się podobało, ale myślę, że tak fajnie było bardzo fajnie. A najtrudniejszy to był chyba mecz z liderem. Najfajniejsza drużyna, którą oczywiście bardzo lubię, no to jest Barcelona. Piłkarz to Robert Lewandowski.
Ja 2 lata gdzieś.
Ja dopiero przyszłem, to trenuję 7 treningów, a tak to trenowałam rok i 3 miesiące.
4,5 miesiąca. Te dzisiejsze turnieje to żadnych nie wygraliśmy. Ja pozdrawiam tatę i brata.
Rodziców i brata i kolegów.
Ja chcę pozdrowić mojego brata.
Mikołajkowe turnieje piłkarskie to nie tylko sportowa rywalizacja, ale także święto piłki nożnej dla całej społeczności. Dzięki temu, że turnieje odbyły się w ciągu 4 dni, każdy mógł znaleźć czas, aby zobaczyć swoją ulubioną drużynę w akcji. Gratulujemy wszystkim drużynom i zawodnikom, którzy wzięli udział w turniejach.